Cześć, witajcie, ja jestem Marek, a wy jesteście na kanale VanTrip.
A ja jestem Iwona.
Witamy was z Florencji,
Florencji, właściwie z tarasów na placu Święte... Na pla...
Michelangelo,
Tak, Anioła Michała. Za nami jest panorama na Florencję. W dzisiejszym odcinku zapraszamy na...
na wycieczkę po tym mieście. Sami jesteśmy ciekawi, jakie wrażenie na nas zrobi po Siennie w sumie, tak?
Tak. Tak.
Bo to jest ostatnie miasto, w którym byliśmy. No w każdym razie zaczynamy od punktu, który jest polecany w przewodnikach, czyli e, Piazza Michelangelo, Michelangelo e, i stąd rozpościera się przepiękna panorama. Zobaczcie sobie, przepiękna panorama na całą Florencję. No na kamerce GoPro niestety nie widać tego dobrze, ale zaraz wrzucimy wam tu, zaraz sobie to wszystko zlokalizujemy, nie?
Nie wiem, co to jest tutaj, ten. Mhm.
E, zaraz porobimy jeszcze kilka przebitek. E, na pewno tam mamy most złotników, mamy katedrę, resztę budynków sobie zaraz zlokalizujemy, a wy sobie teraz pooglądajcie przebitki z aparatu.
No i słuchajcie, tak wygląda przejście przez most Złotników. Gdzie my idziemy sobie teraz w boczek. Spróbujemy się zaszyć w jakichś uliczkach.
Idziemy tak wzdłuż tej wody.
No bo tutaj, no teraz tu sobie pójdziemy kawałeczek chyba, nie? Moim zdaniem dużo przyjemniejsze wrażenia, jeżeli chodzi o ten most, to są właśnie stąd. Stąd ten most wygląda naprawdę fajnie, rewelacyjnie. Tak.
Ale kiedyś to był tutaj był yy, drewniany jeszcze za rzymskich czasów most i potem był postawiony właśnie już murowany i to jest najstarszy most we Florencji.
Mhm.
Zobacz, a tu mamy znak
A teraz słuchajcie, taka ciekawostka. Jak będziecie podróżować po Florencji, to od czternastu czy piętnastu lat mieszka tutaj francuski artysta. Nie, czternastu. Który w ten sposób właśnie przyozdabia znak. Na początku Florencja bardzo z nim walczyła, usuwali te naklejki, ale w końcu dali mu spokój i teraz to jest taki charakterystyczny element krajobrazu Florencji.
Florencji, bo Florencja jest bardzo taka yy, yy, no, kolebka takiej sztuki i kultury.
Tak. To jest tak. No także to jest taki właśnie charakterystyczny znak i z tego co wiem, to jego prace są sprzedawane za grube miliony o, euro.
Zaakceptowano.
Czyli widzicie, warto walczyć z systemem. Zobaczymy sobie, czy po drugiej stronie też mamy jakieś, jakieś atrakcje. Nie, po drugiej, po drugiej nie, tylko po tej jednej.
Chodźcie, może idźmy teraz.
Tutaj, tędy.
No co? Jakby teraz ilość ludzi nas przytłoczyła.
No i to tak mocno. <laughs> Czułem się osaczony.
No nie mogłam jakoś pozbierać myśli, więc uciekamy w totalnie boczne uliczki. Zobaczymy, co nam to przyniesie.
Fajna w ogóle droga. Widzieliście to na przebitkach. Fajna droga do tego mostu Złotników. No, o tyle fajnie mieliśmy, że tu mieliśmy cały czas z górki.
Ale zaraz będziemy, wiesz co, ja bym sobie poszedł, ja bym poszedł w tą stronę. Jesteśmy na placu Piazza della Signoria. Tłumy tutaj walą, ponieważ można tutaj zobaczyć posąg Dawida. Tutaj mamy posąg Dawida. Podejdziemy sobie bliżej, pokażę wam. Nie jest to oryginał, jest to reprodukcja, ale tłumy walą, żeby sobie zrobić przy nim zdjęcie. No jest teraz troszeczkę w rusztowaniach, najprawdopodobniej jakaś konserwacja jest. Z tym, że tak jak mówiłem, to jest tylko reprodukcja, nie jest to oryginalny posąg, ale mnóstwo innych pięknych posągów można zobaczyć na tym placu. No widać, że to jeden z bardziej uczęszczanych punktów we Florencji, bo tłumy tutaj są, prawda?
Są tłumy, które, słuchajcie, no ja nie mogę się skoncentrować. Yy, Jest tu dużo sztuki i kultury i w ogóle te piękne te rzeźby, to wszystko.
Okej, może przejdziemy w tamtą stronę i będziemy opowiadać, nie?
Ale no, ale po prostu ten tłum odbiera mi przyjemność z oglądania. Nie mogę się skupić.
No ja też czuję się taki przytłoczony troszeczkę. My dzikusy wpadliśmy do <laughs> takiego wielkiego miasta i bum.
I ja mam y, teorię.
No.
Jednak w tak bardzo popularnych miejscach trzeba albo zwiedzać w nocy, albo jeszcze, y, znaczy o świcie, nie?
A propos nocnego zwiedzania, po raz pierwszy Weronę zwiedziliśmy o drugiej czy trzeciej w nocy.
Tak. I strasznie mi się podobało. I, i no, pierwsza w nocy to było. I polecamy.
Nikogo nie było, byliśmy sami na ulicach, pod balkonem Giulietty.
Tak. Chodź, teraz tu jest jeszcze, jeszcze coś, zobacz.
No tutaj sobie przejdziemy.
No widać, że jest dużo tych y, rzeczy.
Ja bym poszedł właśnie, zobacz, w tamtą stronę, tam widać mniej ludzi jest, a może jakoś do katedry się będziemy kierowali.
Dobra.
No i zobaczcie. Jest i ona w całej okazałości. To jest po prostu jakiś kosmos. To jest niewyobrażalne dla mnie. Obłęd. To jest jakiś obłęd. Ona wygląda, jakby była tu po prostu, nie wiem, przyklejona. Piękna. Człowiek jest tak mądrym i zdolnym, zdolną istotą, że szok. Ojej. Pięknie. Aruś, no i jak wrażenia? Jak ci się podoba?
No, <clears throat> olbrzymia.
Olbrzymia, nie?
No. Olbrzymia katedra. Słuchajcie, do środka nie będziemy wchodzili, bo czytaliśmy, że nie warto.
Stać w tych kolejkach.
Warto, nie warto stać w kol...
Tak.
Nie, w ogóle, że nie warto. Nie ma nic ciekawego w środku do zobaczenia. Warto za to wejść, wejść na wieżę. Eee, z tym, że ja sam nie będę wchodził. Iwona ma lęk wysokości, więc nie da rady, nie ogarnie tego. Eee, obejdziemy sobie dookoła, może gdzieś przycupniemy sobie na chwilę, żeby się tak w spokoju nasycić jeszcze widokiem.
Tak. Tak, znajdzie, znajdziemy sobie jakiś...
Może gdzieś na kawkę sobie pójdziemy, ale nie wątpię, żebyśmy znaleźli jakieś miejsce, żeby sobie usiąść, nie?
Ja wam powiem szczerze, że, że ja zamarzyłam, żeby sobie będziemy tutaj, przyjdziemy, właśnie pójdziemy na obiad, na kawkę, ale chyba rezygnuję z tego wszystkiego, bo po pierwsze jest tyle ludzi, jest wszystko tak pozapychane, że szok.
Ja espresso bym się napił.
Dobra, nieważne, wracając do katedry, yy, yy, robi wrażenie, jest przepiękna.
Robi wrażenie.
Te detale, te szczegóły, no, szok. Ja jestem w szoku, nie?
No.
Dobra, idziemy.
Dobra, lecimy dalej.
Dookoła sobie pójdziemy, nie?
Tak.
Obejdziemy ją dookoła. Chciałabym, słuchajcie, zrobić tak i żeby ci wszyscy ludzie zniknęli i wtedy spokojnie zwiedzać. Ja mam taki, okazuje się, problem, że ja się nie potrafię skoncentrować, yy, jak jest tak multum ludzi.
Close to beauty, but not close enough. Touch her, explore her. She quivers with the slightest touch. Courage is born there, the coward he dies. Blankets of snow cover footprints of light. Surround me, surround me completely. Every new wind holds a blizzard at bay. Her skies left open, swim in the Milky Way. And as her roots entangle with mine, our
No i słuchajcie, ja generalnie Florencję mam zaliczoną.
Ty zobaczyłeś to, co chciałeś zobaczyć.
Tak, ja miałem zobaczyć e, trzy punkty, czyli plac Michelangelo, e, Most Złotników i katedrę. I muszę przyznać, że naprawdę
Poczekaj, ja przejdę na drugą stronę, bo ja się potykam o twój aparat. No.
muszę przyznać, że naprawdę robi to kosmiczne wrażenie. A ty jak?
Yy, tak, ja nie jestem w stanie się, słuchajcie, skoncentrować. Bazylika, dla mnie zrobiła bazylika największe wrażenie.
Katedra?
Yy, katedra. Yy, niczego innego w życiu tak pięknego nie widziałam. Jestem yy, szczerze wzruszona. Yy, robi to ogromne wrażenie, potężne. Yy, brakuje mi słów. Żadne słowa, nie mam słów, żeby to opisać. Jestem zszokowana, ale tak pozytywnie oczywiście. Jest to arcydzieło.
No świetnie to wszystko wygląda, bardzo fajny klimat, fajnie w ogóle położona.
Każdy człowiek powinien zobaczyć na żywo y, to arcydzieło zrobione przez człowieka. Wow.
Fajnie położona katedra, e, dookoła plac, szerzej, wężej, każdy znajdzie jakieś swoje miejsce. Oczywiście tłumy takie, że o tu kolejka kilometrowa, żeby do katedry w ogóle wejść. Eee, tłumy niemiłosierne, trzeba się przeciskać, uważać na swoje rzeczy, ale no każdy powinien to zobaczyć. Moim zdaniem warto, naprawdę warto.
Tak. Ja nie jestem w stanie się... Jest tyle szczegółów, detali, piękna dookoła, że ja nie jestem w stanie się skoncentrować. To trzeba być chyba tydzień, żeby tak, wiesz, pochłonąć to, nie?
No, no bardzo fajne.
Jezu, jak to wybudowano. Zobacz te kolory. Ona jest, no, niewiarygodna.
Znaczy, bo z daleka to wygląda, jakby to było malowane, ale to są po prostu kamienie.
A to jest kamień taki.
Tu jest marmur, zielony kamień.
No.
Jest takie różne faktury, struktury.
Ja myślałam do tej pory, że to jest czarne, ale teraz tak patrzę. Dopiero, o, teraz zauważyłam, słuchajcie, bo jestem tak oszołomiona, że ten kamień jest y, ciemnozielony. Piękny. Słuchajcie, to jest piękne.
No. Nie wiem, czy tam się kierować już, czy...
Y, to jest tył? Myślę, że to jest tył?
Tak, to jest tył.
Nie, bo jak jest tam, no to idźmy tam.
To jest tył, tam był przód. A my idziemy sobie tutaj w jakąś uliczkę. Za nami, za nami możecie sobie obserwować oddalającą się katedrę. No to już fajniej, nie?
No.
I taki chłód, napięcie opada.
Tak, ale naprawdę ja tu czułam takie, ja jestem tutaj taka spięta, nie wiem, czy przez y, te piękne rzeczy, które mnie otaczają, czy przez tych, y, przez ten tłum ludzi.
Nie wiem, nie wiem.
Nawet nie mogę się wysłowić, słuchajcie, jakoś konkretnie. Tyle wam powiem. Dobra, a odwrócimy się, zobaczymy.
Chyba odpala aparat, bo na GoPro tego nie widać, ale to kosmicznie wygląda. Kończy się ulica i taka ściana do samego nieba.
Hearts intertwined. There's something divine. Surround me, surround me, surround me, surround me completely.
And we shall jump from star to star, not knowing what is our own. Just like the kings, just like the kings of old. We shall jump from star to star, not knowing what is our own. Just like the kings, just like the kings of old.
My już jesteśmy po zwiedzaniu Florencji.
Florencji.
No zachwyciła nas, ale...
Yy, zachwyciła, ale
No może powiedz, co, co, jakie ty masz odczucia?
ja uważam tak, że Florencja jest przepięknym miastem, potężnym. Yy, jest przepełniona, słuchajcie, yy, sztuką. Yy, to jest idealne miejsce dla artystów, dla osób yy, kochających sztukę. Jest na każdym kroku po prostu jakaś kultura, jakaś sztuka. No ale niestety trzeba mieć worek euro, żeby to wszystko zobaczyć, ze sobą mieć.
I cierpliwość, żeby wystać swoje w kolejkach.
I cierpliwość. Yy, ta cała architektura, to wszystko jest przepiękne. A po prostu katedra, bazylika to jest, yy, to jest jakiś kosmos, kosmos, kosmos. Robi ogromne wrażenie. Yy, a taki minusik to jest tak, jest tak ogrom ludzi, że po prostu ja nie potrafiłam się skoncentrować właśnie na tych wszystkich rzeczach, bo na każdym kroku naprawdę tu jakaś rzeźba, tu architektura, muzeum, wystawa. No, a ja nie mogłam się skoncentrować na tym wszystkim, bo, ci, bo, te, bo ilość ludzi po prostu przerosło mnie to okropnie.
No generalnie ja y, zobaczyłem wszystko to, co chciałem zobaczyć, bo takim głównym punktem to był właśnie widok na Florencję z placu Michała Anioła. I to naprawdę fajny widok był.
Ty miałeś takie... Mhm.
Y, most, moim zdaniem, nie trzeba w ogóle na niego wchodzić, lepiej go sobie obejrzeć z zewnątrz, bo dużo fajniej wygląda i te uliczki przyległe. A na samym moście po prostu jedna wielka komercja, sklepy.
Nie, no jak w ogóle sama nazwa Most Złotników, to tam są same sklepy jubilerskie.
Moje takie wrażenie to, że ten most dużo fajniej się prezentuje z zewnątrz i te uliczki przyległe, żeby sobie więcej czasu na to poświęcić, a most po prostu można przelecieć.
Bo na samym moście już ani nie widać tego, tego zabudowania, bo dach jest odkryty. Ja myślałem, że to będzie całe zabudowane, a to są tylko takie przebudówki po bokach, więc dużo fajniej to wygląda z zewnątrz.
Mhm. Tak.
Katedra, no z wszystkich takich katedr, które widzieliśmy, a kilka ich już widzieliśmy, to ta chyba robi największe wrażenie, bo naprawdę to jest olbrzymie, olbrzymie.
Petarda. Pięknie.
To jest nie do opisania, nie wiem, zobaczymy później, no zobaczymy później na filmie, czy to będzie chociaż trochę widać.
Brakuje słów, żeby opisać to. Mhm. Mhm. Na pewno
A później pochodziliśmy sobie jeszcze tak z godzinkę, może dwie, po tych uliczkach, może dłużej po uliczkach, dotarliśmy na targ, dotarliśmy do takiej hali, gdzie tam były sklepy też w sumie dzień targowy i pochodziliśmy sobie po takiej Florencji mniej troszeczkę uczęszczanej, no to już fajnie się chodzi po tych uliczkach, ale no tutaj
dłużej, tak. Mhm. Dzień targowy był dzisiaj we Florencji. A wracając tutaj w ogóle na nasz y, parking, to szliśmy taką, słuchajcie, chyba bardzo ekskluzywną dzielnicą, nie?
parking
Wszystko było,
starą taką ulicą wąziutką,
no, wszystko za murami, ale te, te bramy wjazdowe posiadłości, no to, to, to też jest kosmicznie. No nie chcieliśmy tam ludziom przez ten mur zaglądać, ale mm, y, oczywiście tu też we Florencji, y, słuchajcie, jak idziecie poza miasto, tak jak my, to pod górę, nie?
no wszystko to fajnie wyglądało. No, no pod górę.
Jeszcze gorzej niż w Sienie. I sobie tak wyobraziłam, że, że ci ludzie właśnie mm, mają taki piękny widok, właśnie taką panoramę na Florencję, nie?
Taką panoramę na całą Florencję.
I to był też taki plusik, bo tu jak się idzie już tak jakby, no, przedmieścia Florencji, mogę to tak nazwać, to takie są mm, bardzo zielone, nie?
No.
Takie mhm.
Bardzo zielone, są takie stare wille, większość pozamienianych na hotele, ale są widać jeszcze takie w rękach prywatnych.
Dużo zieleni, taki stary kamień, tak, no, że fa- fa- taki fajne przejście, fajny spacer yy, w cieniu właśnie tego starodrzewia.
Super sobie ludzie mieszkają, no. Z tego parkingu, z tego parkingu właśnie, na którym jesteśmy, za który zaraz idziemy zapłacić, jeszcze wam podam, jaką cenę zapłaciliśmy. Przyjechaliśmy tutaj w sumie chyba około godziny jedenastej czy dziesiątej.
Karoś, my tu byliśmy o, przed ósmą.
A nie, my tu byliśmy przed ósmą. No, przed ósmą, jest godzina siedemnasta trzydzieści cztery. Eee, zaraz Iwona wam to może jeszcze poopowiadać. Ja lecę zapłacić i zaraz wam powiem, e, powiem ile.
Ja już wszystko opowiedziałam, słuchajcie, żeby więcej poopowiadać, to ja bym musiała tutaj być trzy dni.
No dobra, to ja idę zapłacić za parking. Widzimy się za sekundkę.
To się idzie do, tam do tego automatu, tak?
Tak, no ja muszę iść tam zapłacić.
Mhm.
Właśnie sobie stanę tutaj, wiesz, tak przycupnę.
Normalnie, przecież nikt nie wyjeżdża. A zresztą też będzie musiał iść zapłacić.
No, chyba że sobie poszedł wcześniej. A ty mój portfel, a ty masz.
Mam.
I ten bilecik tu jest.
Tak.
Przecież ja wszystko mam, no wszystko.
Ile?
dziesięć euro.
A doba tu piętnaście, nie?
E, tak, za całą dobę. No to fajnie jest tak zrobione, że wiesz, że więcej nie zapłacisz niż piętnaście euro, nie? Bilecik na pamiątkę.
Jakbyś czapkę sobie zgubił.
No.
Kurde.
Do widzenia, Florencjo. W którą stronę jedziemy?
Jeszcze jesteś w Florencji.
Nie wiem, nie wiem właśnie teraz, w którą stronę.
No zaraz nam pokażę.
Mi się wydaje, że w tamtą.
Uważaj. Mhm. O Jezu, korek. My z-, oczywiście
Dobra, słuchajcie, wyjechaliśmy z parkingu. Oczywiście skręciliśmy nie w tą stronę, ale tu też możemy jechać. Jest jeden wielki korek.
załapaliśmy się oczywiście na...
Załapaliśmy się na jeden wielki korek. W każdym bądź razie tak, dziesięć euro zapłaciliśmy za parking. Florencję będziemy miło wspominać. I co?
Przyjedziemy jeszcze raz.
Przyjedziemy. O tym to powiemy sobie później, bo jeszcze będziemy sobie tutaj kursor coś trąbi.
Mhm.
Nie wiem, czy na mnie, czy nie na mnie.
Nie.
Chyba nie. Tu wszyscy trąbią. Eee, w każdym bądź razie my teraz z Florencji wyjeżdżamy, kierujemy się na wschód, czyli teraz wschodnie wybrzeże, tak?
Tak, tak.
Dzisiaj mamy zamiar jeszcze wylądować nad morzem. Dokąd dojedziemy, tego jeszcze w sumie nie wiemy. Jakiś tam plan taki mniej więcej mamy.
Mamy, słuchajcie, sto czterdzieści trzy kilometry, a czas trzy godziny.
Czas trzy godziny.
Więc tak tu wygląda właśnie.
Dobra, nie będziemy chyba przedłużać tego odcinka, bo już i tak chyba długi, trochę filozofowaliśmy tutaj.
No, <laughs> trochę filozofii było.
Eee, więc co, dziękujemy za oglądanie, dzięki za to, że byliście z nami.
Arrivederci, do zobaczenia. Nas
Arrivederci i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się, pa!
pozdrawiamy.